Jesteśmy u Marcinka. Słuchajcie, tak, tu jest bogata, <laughs> Dagmarka tu nie podskakuj.
Siema, siema.
Tu jest bogata ekipa. Zobaczcie, naprawdę jest bardzo zacnie. Niektórzy są od wczoraj, niektórzy są od dzisiaj. My przyjechaliśmy na chwilkę, tu was przełączę.
A, niemożliwe.
Jeżeli ktoś nie był u Marcina w sklepie,
Niech żałuje.
ups, to niech, to, to, to niech żałuje teraz. Daguś. To tak.
Łowisko dalej istnieje?
Tak, łowisko istnieje. No i zobaczcie, co tutaj się dzieje. O, tu Chrisu,
Dzień dobry.
mentor od metody. <laughs> Jest, jest master, tak?
Grzebie w grzybach.
<laughs> I tu reszta. Sklep dzisiaj jest pełniutki towaru, pełniutki ludzi. Wszystkie półki się wypełniły. I jest mega, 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 mega. Tu mamy stoiska z wędkami, ale to... Tu jest troszeczkę kuleczek. Jak ktoś nie był, to niech żałuje, bo ja tu się czuję jak w domu. Robię sobie zawsze zakupy, jak nie przez internet, to dzwonię i różne rzeczy bierzemy. Chodź tutaj, solenizant sklepu. Gonimy go. Minuta. A to jest Marcinek.
Cześć, witajcie. Ja idę kup kubki idę myć.
Także je, jak ktoś nie był jeszcze, to zapraszamy.
To zapraszamy. Do dziewiętnastej.
Okej, dobra, ja się będę bawił chwilę jeszcze.
A tych dwóch y, gości jedzie do Przechlewa w lipcu, kurwa.
Tak jest, tak jest.
I wygramy.
Tak jest. No nie liczę inaczej, <laughs> ale z tego też będzie relacja. Do zobaczyska wszystkim i widzimy się na produkcji kulek w Wałbrzychu Przema za niedługo.